Ty nie jesteś ciężko atakowany, ty jesteś źle chroniony. Te słowa były takimi przełomowymi słowami w moim życiu. Kilka razy już w tych audycjach odwoływałem się do tych słów, ale rozumiem, że nie każdy przez te 3 lata słucha codziennie audycji, a poza tym te słowa i to wydarzenie jest dla mnie tak znaczące, że powtórzę je jeszcze raz. Dla tych, co słyszeli, na pewno im nie zaszkodzi, a dla tych, którzy nie słyszeli, warto to usłyszeć, bo to jest taka nauka, która też może dotyczyć twojego życia. Otóż to było po takiej weekendowej sesji, gdzie bardzo doświadczaliśmy mocy Boga i po tej sesji odczuwałem tak bardzo duże obciążenie duchowe. Mam na myśli, że czułem się taki wewnątrz rozbity, trudno było mi się modlić, takie poczucie bezsensu. I nie było to zwykłe zmęczenie, bo akurat tak się złożyło, że całe następne 3 dni miałem zupełnie wolno, odpoczywałem sobie, to było 20 lat temu, <laughs> więc byłem o 20 lat młodszy. A nie przeżywałem jakiegoś trudnego stanu depresyjnego, ale po prostu był tak obciążony duchowo i modlili się za mnie inni ludzie i ja modliłem się, dołożyłem do tego post. Nic się nie zmieniało. Aż w pewnym momencie, modląc się, mówię, Boże, dlaczego jestem tak ciężko atakowany? Oczywiście, nie powiedziałem tych słów na zasadzie Boże, dlaczego i wyczekiwałem, że Bóg mi odpowie, tylko tak, wiesz, rzuciłem z takiego przygniecionego serca, nie oczekując na odpowiedź. I nagle przyszła mi do głowy taka wyraźna myśl. Ty nie jesteś ciężko atakowany, ty jesteś źle chroniony. Czyli zrozumiałem, że w jakiś sposób dałem diabłu dostęp do mojego życia, że może mnie tak dręczyć. Ale potem możemy rozpoznać myśl od Boga, od myśli, która jest naszą własną, a od myśli od złego ducha, że kiedy Bóg mówi te słowa, to jednocześnie z tymi słowami wskazuje rozwiązanie. I od razu przypomniała mi się sytuacja sprzed jakiegoś czasu, gdzie pewien człowiek publicznie ze mnie zadrwił, ja gdzieś miałem złość w sercu do niego, ale czas minął, zapomniałem o tym. Nie przebaczyłem mu. I w tym momencie, kiedy właśnie modląc się u siebie w pokoju, powiedziałem, Boże, przebaczam temu człowiekowi, mój stan całkowicie się zmienił. Ja nie byłem ciężko atakowany, ja byłem źle chroniony przez to, że dopuściłem grzech, nawet nie do końca będąc tego świadomym. Jednak diabeł nie pyta, czy jesteś świadomy, czy nie, tylko kiedy widzi furtkę, wchodzi, żeby tam się panoszyć. Więc dzisiaj trochę o tym. A dlaczego w ogóle ten temat? Ponieważ przyglądamy się życiu Mojżesza. Byliśmy już w Księdze Wyjścia, gdzie Bóg wyprowadził Izraelitów z ziemi egipskiej, z domu niewoli i zawarł z nimi przymierze na Synaju. Byliśmy w Księdze Kapłańskiej, gdzie Bóg rozdział po rozdziale pokazywał, w jaki sposób oni mogą wejść w bliską relację z Nim. I jesteśmy w Księdze Liczb. Jesteśmy w tym momencie, kiedy Król Balak, obawiając się Izraelitów, którzy przychodzą przez pustynię, przywołuje takiego okultystę Balaama, który ma przekląć Izrael, ale Bóg mu nie pozwala przekląć, więc on próbuje kilka razy, Bóg mu nie pozwala. To przyglądaliśmy się temu wczoraj, że kiedy żyjemy w relacji z Bogiem i nie dopuszczamy do grzechu w naszym życiu, jesteśmy przez Boga chronieni, ale ten fałszywy prorok mówi królowi Balakowi, w jaki sposób doprowadzić Izrael do grzechu. Przez nieczystość, czyli wysłać tam kobiety, które ich uwiodą, będą z nimi współżyć, a potem doprowadzą do grzechu bałwochwalstwa. I Księga Liczb, 25 rozdział, zaczyna się tak. Gdy przebywali w Szittim, zaczął lud uprawiać nierząd z Moabitkami. One to nakłaniały lud do brania udziału w ofiarach składanych ich bożkom. Lud spożywał dary ofiarne i oddawał pokłon ich bogom. Czyli popełnili, zaczęło się od grzechu nieczystości, cudzołóstwa, a doszło do bałwochwalstwa. I teraz ktoś, kto uważnie tego słucha, powie, zaraz, zaraz, a gdzie tu jest powiedziane, że ten prorok, fałszywy prorok, tak, Balaam, powiedział o tym królowi Balakowi, żeby właśnie takiego podstępu dokonać, żeby dopuścić Izraelitów do grzechu, bo wtedy oni będą osłabieni i będzie można ich łatwiej pokonać. Pamiętam, że kiedyś mówiłem to nauczanie i powiedziałem o tym i właśnie jeden człowiek podszedł i mówi, a gdzie to jest? Ja tak się zdziwiłem, mówię, no nie ma, no ale z kontekstu wynika. On mówi, nie, nadinterpretowujesz. Ja mówię, gdzieś o tym słyszałem. No i wtedy nie było jeszcze internetu, nie było konkordacji online, gdzie dzisiaj można sobie bardzo łatwo to sprawdzić. Natomiast, więc trochę się naszukałem w Biblii, ale były te Biblie z odnośnikami, gdzie coś znaleźć i okazało się, że jest. W Księdze Liczb 31 rozdziale, w 16 wierszu jest napisane: to one za radą Balaama uwiodły synów Izraela do niewierności wobec Pana w sprawie Peora. Czyli jest powiedziane, 6 rozdziałów dalej jest powiedziane tak, to ten fałszywy prorok, który widział, że duchowo nie może nic zrobić, podsunął ten pomysł temu królowi. Co więcej, w Nowym Testamencie też to jest, w Apokalipsie, 2 rozdział, 14 wiersz, gdzie są takie słowa: nauka Balaama, który nauczył Balaka, jak podsunąć synom Izraela powód do grzechu. Więc pokazane jest to potem drugi list Piotra, drugi rozdział Judy, 11. Więc okazuje się, że w wielu miejscach to jest w Biblii i tylko tak rzucam, że czasami ktoś, kto nie zna dobrze Biblii, bardzo się zubaża, bo nie widzi fragmentu szerzej, nie widzi fragmentu w kontekście. Jak Bóg pozwoli, to będziemy przerabiać życie Dawida. Tam są Księgi Królewskie i Księgi Kronik. Opisują w zasadzie te same wydarzenia, ale czasami tak ubogacają różne szczegóły, że pozwalają nam to głębiej zrozumieć. No ale dobrze, nie o takie ciekawostki biblijne, chociaż myślę, że one dla wielu są przydatne, wiem, bo piszecie o tym i dziękuję za to, ale tu jest pokazana jedna rzecz. Jeżeli dopuszczasz w życiu do grzechu, przez ten grzech zły duch wchodzi i może działać w twoim życiu. To nie jest tak jeden do jednego, że jak zgrzeszysz, to od razu zły duch wchodzi i marnuje twoje całe życie i je niszczy. Nie, aż tak to nie jest i to nie zawsze tak jest. A po drugie, musimy jasno pamiętać, że jeżeli my przez grzech otwieramy się na wpływ złego ducha, to nie możemy potem powiedzieć, a to zły duch mnie skusił. Nie. To my musimy wziąć odpowiedzialność za nasz grzech i że przez to osłabiliśmy siebie i dopuściliśmy do wpływu złych duchów. I nawet jeżeli nie dopuścimy bezpośrednio do wpływu złych duchów, to grzech jest zawsze złem. Grzech niszczy nas samych, grzech niszczy relacje z innymi i grzech niszczy relacje z Bogiem. Nawet grzech, który popełnisz samemu i nikt nie widzi. Załóżmy, że siedzisz w domu, ktoś ci przyszedł do głowy i zaczynasz o nim bardzo źle myśleć. Po pierwsze, prawdopodobnie gdzieś w tobie zrodziły się złe myśli, czyli wprowadziły cię w taki stan niechęci, czyli nie można powiedzieć, że całe twoje serce jest teraz poddane Bogu, bo nie jest, częściowo jest zajęte przez ten grzech. Co więcej, kiedy tego człowieka spotykasz, pewnie nie będziesz mógł być w pełni szczery przed tym człowiekiem, będziesz się jakoś wewnętrznie blokował, albo kiedy będzie rozmowa o nim. I to sprawia, że twoje serce nie jest, twoje serce jest zainfekowane grzechem, twoje serce nie jest w pełni otwarte na ludzi, ale też nie jest otwarte na drugiego człowieka. I dlatego Jezus tak dużo mówił o grzechu braku przebaczenia i o tym, że mamy przebaczać. Jeżeli jest to grzech nieczystości, który może być tylko w myślach, ale jednak z upodobaniem rozmyślasz o jakichś nieczystych rzeczach związanych z jakąś konkretną na przykład osobą, albo jest to grzech chciwości, że obmyślasz jakieś nieuczciwe plany, żeby coś zarobić w sposób, który jest niemoralny, albo jest to grzech kradzieży, na przykład taki kradzież, którą wielu się nie spodziewa, chcesz okraść kogoś z dobrego imienia, chcesz obniżyć jego wartość w oczach innych ludzi. Więc wiele takich grzechów, które są po prostu w naszych sercach. Musimy być na nie bardzo wrażliwi, bo przez to zubożamy nasze życie, zubożamy nasze relacje i zubożamy naszą relację z Bogiem. Jak to mówi jeden z psalmów, gdybym w sercu knuł nieprawość, Bóg by mnie nie wysłuchał. Więc Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie I przepraszamy Cię za każdy grzech, za grzechy w naszych myślach, za grzechy w naszych słowach, za grzechy w naszych czynach, za grzech zaniedbanego dobra. Przepraszamy Cię, Panie, za każdy z tych grzechów. I prosimy Cię, Jezu, niech Twoja krew obmyje nasze myśli, niech Twoja krew obmyje nasze słowa, niech Twoja krew obmyje nasze czyny. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź, wypełnij nas na nowo i spraw, abyśmy przynieśli plon obfity, stokrotny i trwały. Amen.